Nie poddajemy się, tylko walczymy ciągle. Wariacie. Nie rozumiem w ogóle, co oni tutaj robią. Co robisz? Bałwanie. No i pięknie, kończymy to teraz, kończymy, panowie.
Oh yeah.
No i wzór, pięknie. Brawo, brawo, brawo dla tego pana. No, dawaj, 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 no. Kochanie, zrozum, ciebie już miałem, a 25 levela jeszcze nie. Dobra, panowie, powtarzamy to. To samo.